Pierwszy list świętego Pawła postała do Koryntian, rozdział trzeci? I ja, bracia, nie mogłem do was mówić jak do ludzi duchowych, ale jak do cielesnych, jak do niemowląt w Chrystusie. Karmiłem was mlekiem, a nie stałym pokarmem, bo jeszcze nie mogliście go przyjąć, a nawet teraz jeszcze nie możecie, gdyż jeszcze jesteście cieleśni. Skoro bowiem jest między wami zazdrość kłótnie i podziały, to czyż nie jesteście cieleśni, i nie postępujecie na sposób ludzki? Skoro ktoś mówi, ja jestem Pawła, a inny ja Apollosa, to czyż nie jesteście cieleśni? Kim bowiem jest Paweł? Kim Apollos? Tylko sługami, przez których uwierzyliście. A to tak, jak każdemu dał Pan. Ja siałem, Apollos podlewał, ale Bóg dał wzrost. Tak więc ani ten, który sieje, ani ten, który podlewa nic nie znaczą, tylko Bóg, który daje wzrost. Ten zaś, który sieje i ten, który podlewa stanowią jedno, a każdy otrzyma swoją zapłatę stosownie do swojej pracy. Jesteśmy bowiem współpracownikami bożymi. Wy jesteście Bożą rolą i Bożą budowlą. Według łaski Boga, która została mi dana, jak mądry budowniczy położyłem fundament, a inny na Nim buduje. Jednak każdy niech uważa, jak na Nim buduje. Nikt bowiem nie może położyć innego fundamentu niż ten, który jest położony, którym jest Jezus Chrystus. A czy ktoś na tym fundamencie buduje ze złota, srebra, z drogich kamieni, drewna siana, czy ze słomy? Dzieło każdego będzie jawne, a ten dzień bowiem to pokaże, gdyż przez ogień zostanie objawione, i ogień wypróbuje, jakie jest dzieło każdego. Jeśli czyjeś dzieło. Budowane na tym fundamencie przetrwa, ten otrzyma zapłatę. Jeśli zaś czyjeś dzieło spłonie, ten poniesie szkodę. Lecz on sam będzie zbawiony, tak jednak jak przez ogień. Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży w Was mieszka? A jeśli ktoś niszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg, bo świątynia Boga jest święta, a Wy nią jesteście. Niech nikt nie oszukuje samego siebie, jeśli komuś spośród was wydaje się, że jest mądry na tym świecie niech stanie się głupim, aby stał się mądrym. Mądrość bowiem tego świata jest głupstwem u Boga, bo jest napisane, On chwyta mądrych w ich przebiegłości i znowu Pan zna myśli mądrych i wie, że są marnością. Niech się więc nikt nie chlubi ludźmi. Wszystko bowiem jest wasze. Czy Paweł, czy Apollos, czy Kefas, czy świat, czy życie, czy śmierć, czy to, co teraźniejsze, czy to, co przyszłe, wszystko jest wasze. Wy zaś jesteście Chrystusa, a Chrystus, Boga,